Kochani, ta osoba, trzeba ją odciąć od mediów społecznościowych, bo sobie robi krzywdę. I zarabia też po prostu, pokazując różne patologiczne rzeczy. Dlatego osobie, której uda się zgłosić na TikToku z poprawnym rezultatem, ze skutkiem to konto i pokaże mi, że TikTok odpowiedział tak, twoje zgłoszenie, konto zostało usunięte, ma ode mnie 1000 zł. 1000 zł blikiem lub jakimś przelewem lub wypłatę z bankomatu. Więc ufunduję właśnie nagrodę 1000 zł za usunięcie tego konta.
Słuchajcie, drama time, no ale słuchajcie, kurde, czas na wyjaśnienia, czas wypowiedzieć się publicznie, tak jak ta osoba publicznie chciała mnie, nie wiem, zniszczyć czy coś takiego, try me. Teraz ja zacznę mówić i zaczynamy sobie wszystko wyjaśniać po kolei. Po pierwsze, bardzo mnie denerwuje fakt, że jestem wrzucana w te same kategorie, co właśnie ta osoba. Wszyscy wiemy, o kim mówię, ale nie chcę promować tej osoby, ale niestety notorycznie jestem wstawiana na storiesy, są wymyślane bzdury na mój temat, jestem porównywana w ogóle do tych osób, gdzie no sorry, look at me and spójrzcie na to coś. Bo dla mnie osoba, która idzie podcinać perukę do fryzjera, no to naprawdę ma coś z garem. I no, mam zęby, mam włosy, w miarę dobrze się trzymam, ale też przez bardzo długi czas milczałam i właśnie nie wypowiadałam się na ten temat, ale dzisiaj się właśnie to skończy. Uważam, że nie ma bardziej szkodliwej osoby w internecie, bardziej zepsutej, bardziej toksycznej. Wszyscy wiemy, co się działo na przykładzie Darii. Nie wierzę, że muszę takie rzeczy poruszać, no ale taka jest prawda. I wstawianie w ogóle moich starych zdjęć sprzed tranzycji i nie wiem, próba po prostu ośmieszenia mnie albo nie wiem, zrobienia mi po prostu na złość jest po prostu nijaka. Dlatego, że ja uwielbiam patrzeć na swoje stare zdjęcia, uwielbiam patrzeć na to, jak się zmieniłam, w przeciwieństwie do ciebie. Taka jest prawda i mówię teraz personalnie do tej osoby, bo wiem, że i tak to oglądasz. I robienie czegoś takiego, po prostu jakieś masowe zgłaszanie i jakieś takie odwalanie akcji jest po prostu żałosne. Mam nadzieję, że ten, kto dostał te 1000 zł, chociaż dobrze je wydał, bo po prostu jest taka bzdura, to są takie bzdury, które ona wstawia i to są tak wszystkie rzeczy praktycznie wymyślone. Ale fakt faktem, ma uznanie, ludzie za tym idą, wchodzą do mnie na live'a, wymyślają po prostu takie głupoty, ale ja zawsze się ze wszystkiego jestem w stanie wytłumaczyć i to, jaką jestem osobą, zawsze gdzieś tam mi się właśnie zwracało, bo ja nie udaję nikogo, ja jestem, jaka jestem i czy na live'ach, czy teraz, czy inaczej i uwierz lub nie, że wstawianie moich starych zdjęć w ogóle mi nie robi przykrości. Wręcz przeciwnie, ja się cieszę, że kiedyś wyglądałam tak, tak, a teraz wyglądam tak. I nie ma w tym w ogóle nic.
Ale no sorry bardzo, porównywanie się i nie wiem, stawianie w jakimś tam, nie wiem, poziomie. Posłuchaj, nie masz żadnego poziomu, nie masz żadnego poziomu, jesteś starym po prostu w peruce, który nic w życiu nie osiągnął. Jedyne co jego jest osiągnięciem, to jest po prostu szczucie ludzi, wyzywanie. I mam nadzieję, ja się dziwię w ogóle, że tobie jeszcze ktoś krzywdy nie zrobił za to, jakie numery odstawiasz, więc chciałabym po prostu raz na zawsze zamknąć ten temat. Mam totalnie wyjebane na tą osobę. Wiem, że ona co jakiś czas po prostu lubi się uaktywniać, bo żeruje gdzieś tam na moich zasięgach, ale daj sobie spokój. Nigdy nie będziesz szczęśliwą osobą. Po prostu, taka jest prawda. Jakby możesz mnie atakować, możesz robić mi, nie wiem, pod górkę, ale jak widać jestem tutaj, mam sprawną buzię, mogę mówić i po prostu najzwyczajniej w świecie chciałabym powiedzieć, żebyś się naprawdę wybrał na jakieś porządne leczenie, a ode mnie, od mojego kota po prostu się odpierdol. Miłego dnia wam życzę. Na łeb i będzie tyle. Perukarz pierdolony będzie mi tu pisać. Do widzenia, wypierdalać transidła. No. Ja powiedziałam, ta kreatura kurwa peruczydło pierdolone ma w mordę, jak mnie zobaczy. Tyle mam do powiedzenia.